W jaki sposób podpiąć szybkie przelewy, szybkie płatności na Twój sklep internetowy lub po prostu chcesz uruchomić szybką sprzedaż za pomocą Blika, wyboru banku w przelewach 24, a być może płatności kartą. Jak to zrobić, jak wdrożyć takie płatności dla swojej firmy? Ja nazywam się Tomasz Guzik i dzisiaj pokażę Ci, jak takie wdrożenie zrobić przy użyciu bardzo popularnej bramki płatniczej na świecie Stripe. Będziemy używali Stripe'a, ale też pokażę Ci, jak ominąć ten cały skomplikowany proces i zrobić to prościej, aby paroma kliknięciami zacząć przyjmować płatności od klientów na takiej bardzo przejrzystym stronie zamówienia. Przejdźmy na ekran mojego komputera i zaczniemy sobie od rejestracji konta na Stripe'ie, stripe.com. Musimy wejść sobie na taką stronę stripe.com. Następnie weźmiemy sobie tutaj dołącz i wybierzemy opcję ja nie mam jeszcze konta, rejestracja. I tutaj sobie wybierzemy, wpiszę przykładowego maila. OK. Wybieramy tutaj Polska, zostawiamy, wybieramy jakieś hasło i wybieramy opcję Create Account. O, widać, że hasło jest za proste, więc wybierzemy coś trudniejszego. OK. Teraz będzie OK. Fantastycznie. Mamy wypełnione dane, klikniemy Create Account. Zaraz nam się strona przeładuje. Będziemy mieli już utworzone konto w Stripe. System się nas pyta, czy chcemy zapisać te dane. Możemy zapisać te dane w przeglądarce. Będzie nam się później łatwiej logowało. Tutaj już dostałem znać, że dostałem maila i zobaczcie, aby przejść dalej do weryfikacji, żeby zacząć przyjmować płatności, muszę wrócić na moją skrzynkę e-mail i potwierdzić, że to jest mój e-mail. Weryfikujemy maila, włączamy się w Stripe. OK, aktywuj konto. Aktywuj konto. Przejdziemy sobie do aktywacji konta i zobaczcie, tutaj możemy przyjmować płatności zarówno jako osoba fizyczna, nawet jeżeli nie masz działalności gospodarczej, lub firma, lub organizacja non-profit. Co jest ciekawe, mamy tu, widzę, nawet polskie możliwości, także fantastyczna opcja spółka partnerska, firma prywatna. W zależności od Ciebie, w jakim Ty modelu prowadzisz firmę, uzupełnij tu wszystkie dane. Ja na razie wpiszę sobie przykładowe, aby przejść do następnego okienka. Na przykład ulica Mazowieckiego, kod pocztowy, też sobie jakiś wymyślę, może być Łódź. I tutaj wpiszemy tam, nie wiem, może być coś takiego. Kontynuuj.
I zobaczcie, tutaj mamy wszystkie opcje, które musimy uzupełnić. Jesteśmy już na Business Detail. Mamy tutaj do wklejenia nazwę firmy, więc możesz tu wpisać, nie wiem, firma przewozowa Kowalski, tak? Tutaj REGON, VAT number, VAT number, czyli NIP, więc tutaj wkleisz swoje NIP firmy, tutaj wkleisz REGON. Tutaj są też opcje opcjonalne, tutaj możesz zostawić, wpisać swój numer telefonu, wpisać business website, czyli Twoją stronę firmową i opisać produkty, jakie sprzedajesz. Software, serwis i musisz przejść przez te wszystkie opcje. Zobacz, następna opcja. Osoby reprezentujące, tak? Representative. Możesz tu też dodać osoby, które gdzieś tam z Tobą zarządzają firmą, business owners, business directors, executive. Możesz to wszystko sobie wypełnić. Następnie support detail, następnie bank, informacja o Twoim banku, więc tutaj musisz wkleić swoje konto, bo na to konto będą wpływały środki, które zarobisz, które będą przesyłane na Stripe'a. Two step auto, możesz tutaj włączyć to dwustopniowe logowanie, używaj SMS-a, tutaj informacje odnośnie podatków. No i tak to mniej więcej wygląda. Tak to mniej więcej wygląda. I tutaj też będziesz musiał dodać informacje. Tutaj już jest podsumowanie, ale też będziesz zmuszony wysłać dokument, jakiś dowód osobisty albo paszport z Twoim zdjęciem, aby potwierdzić i zweryfikować te dane. Całość tego procesu nie powinna Ci zająć dłużej niż 15-20 minut i będziesz mieć już aktywowane konto. Ja w tej chwili przejdę na konto, które już jest moje główne, które już mamy tutaj wdrożone. I zobaczcie, proszę Państwa, ja tutaj mam swoje konto założone i mamy tutaj coś takiego jak zakładkę Developers. Developers pozwoli Ci prześledzić API. Możemy wejść do API Keys, kluczy i możemy sobie podejrzeć zarówno API w trybie głównym, czyli w trybie aktywnym, gdzie przyjmujemy płatności, i w trybie testowym. Wejdźmy sobie na tryb testowy i zobaczcie. Mamy wtyczkę do WordPressa, do sklepu woocommerce. Musimy sobie kliknąć woocommerce. Nie teraz, woocommerce. Następnie wchodzimy w ustawienia płatności.
I odnajdujemy wtyczkę Stripe, którą ja wcześniej sobie zainstalowałem do mojego WordPressa. Wchodzimy sobie i zobacz, mamy tutaj opcję. Po pierwsze musimy kliknąć ten checkbox włącz płatności Stripe, żeby pojawiły się na naszej stronie internetowej. Tytuł zapłać kartą Stripe. To jest to, co się wyświetli na Twoim sklepie. W jaki sposób będziesz te środki pobierać. Stripe pozwala na przyjmowanie płatności kartą, chyba że jest połączony z systemem Przelewy24. Wtedy mamy też wszystkie banki. Możesz sobie to bez problemu wyklikać, zrobić i będziesz mieć wszystkie możliwości płatności razem z Blikiem. Zapłać kartą płatniczą przez Stripe i mamy tu opcję, widzisz, włącz tryb testowy. Na trybie testowym możemy przetestować naszą płatność i wkleić to API. To jest API testowe, a to jest API prawdziwe, aktywne. I to jest API testowe. I zobaczcie, moi drodzy, możemy najpierw wkleić sobie API testowe, tutaj kliknąć, żeby podejrzeć secret key i ten secret key tutaj wkleić, testowy klucz prywatny, a klucz publiczny to jest to. Wystarczy kliknąć i skopiować, wkleić tutaj i wtedy możemy przetestować, czy te płatności na naszym sklepie działają. Jak taką płatność przetestować? System nam podpowie, kiedy wchodzimy na produkt i próbujemy kupić, żeby uzupełnić wszystkie dane odnośnie karty płatniczej liczbami 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2 naprzemiennie z dowolnym kodem, z dowolną datą karty, z kodem CVV i przechodzimy do płatności testowej. Sprawdzamy, czy strona nam się poprawnie przeładuje, czy zakupy przebiegną prawidłowo, czy dostaniemy e-maile potwierdzające transakcje. A kiedy już sobie przetestujemy, że Stripe nam działa, wyłączamy tryb testowy, wchodzimy sobie, moi drodzy, z tego Stripe'a i wyłączamy tryb testowy. Kopiujemy prawdziwy publish key, secret key i przechodzimy do dalszych opcji. Punkty końcowe webhook. Tutaj system nas poprosi o zdobycie takiego kodu jak webhook secret. Musimy sobie skopiować coś takiego, przejść do Stripe'a i wybrać opcję webhooks. Następnie dodaj endpoints. Wklejamy tutaj nasz link, który skopiowaliśmy. Każdy będzie miał inny. W zależności jaką masz domenę, tu będzie Twoja domena, WC API, WC Stripe. Przechodzimy dalej. Description możemy zostawić puste. Wybierz eventy i to jest bardzo ważne. Wybieramy Church, 13 eventów. Zaznacz wszystkie. Dodaj eventy. Dodaj endpoint.
I mamy tutaj kod do skopiowania. Kopiuj ID i będziemy mogli je wkleić, Webhook Secret, w tym miejscu właśnie. Czy chcemy zintegrowany formularz karty płatniczej? Tutaj odradzam Ci to, ponieważ ten formularz Stripe'a jest ładniejszy pod kątem designu, użytkowania, opis transakcji, co ma się wyświetlać na transakcji, kurs online, tam przechwytywanie, natychmiast przechwytuj płatność. Tutaj się nas pyta system, czy chcemy Apple Pay, Google Pay. Oczywiście, że chcemy. I tutaj już nic nie zmieniamy. Tytuł przycisku płatności kup, motyw przycisku płatności ciemny. Włącz płatności przy użyciu zapisanych kart, czyli jak ktoś wraca na nasz sklep, może ponownie wykorzystać swoje dane bez uzupełniania ręcznie. To jest taka droga trudniejsza, czyli taka integracja bramki płatniczej z swoim sklepem internetowym, ale jest jeszcze dużo prostsze rozwiązanie, które dzisiaj chcę Ci zaprezentować. Przejdziemy sobie do takiego narzędzia jak EasyCart. EasyCart to jest produkt rozwijany przez właściciela platformy edukacyjnej EduWeb, Grzegorza Roga. I Grzegorz stworzył taki system, który jest nakładką na Stripe'a, który pozwala przedsiębiorcom w bardzo prosty sposób przyjmować płatności zwykłe, ale też płatności subskrypcyjne, czyli abonamentowe. Jeżeli chcesz przyjmować płatności abonamentowe, to zarówno Stripe, jak i EasyCart Ci to umożliwia. EasyCart jest nakładką na Stripe'a. Rekomenduję Ci tutaj zostawić maila swojego i kliknąć umów się na demo. Wtedy umówisz się z Grzegorzem albo z kimś z zespołu Grzegorza na demo i oni Ci tego Stripe'a ulepszą, zrobią pewnego rodzaju upgrade. I zobacz, że ja mam tutaj nakładkę, mam dwa konta. Jedno takie i tutaj mam tylko nakładkę Gizmi.io, jeszcze inne narzędzie, a wejdę tutaj na kolejną. Tutaj mam puste konto, a w kategorii Tomasza mam wdrożone EasyCart. Kiedy mamy wdrożone EasyCart, przyjmowanie płatności jest banalne. W jaki sposób wygenerować taki checkoutik? Tutaj może być grafika produktu, tutaj jest nazwa produktu i jakiś opis, cena i zobaczcie, płatności Apple Pay, Visa, czyli karty, mamy też przelewy24. Czyli wszystko, co tak naprawdę potrzebujemy, a w przelewach 24 mamy oczywiście Blika, więc wszystkie opcje mamy z góry załatwione odnośnie płatności. I zobacz, jeżeli mamy Apple Pay, wystarczy, że podamy NIP, a może nawet nie podamy NIP-u, tylko klikniemy płacę i Apple Pay sam nam zaciągnie wszystkie dane odnośnie płatności. A jeżeli sobie życzymy, możemy tutaj wpisać imię, nazwisko, adres e-mail. Więc niesamowicie prosty formularz płatności, niesamowity komfort i skraca to proces płatniczy. Możemy wybrać karty, możemy wybrać przelewy24. Zróbmy sobie Jacek przykładowy, przykładowy małpa gmail. <clears throat> Wybiorę sobie, o, jeszcze nasz system prosi, żeby wpisać poprawnie, więc coś tu wymyślimy. Oj. Biuro firmowe @gmail.com. Płacę przelewami 24 i system nas przeniesie dalej. Płatność. Potrzebujesz pomocy i tutaj automatycznie możemy zażądać płatności. Czyli coś tutaj jest odnośnie metod przelewy24, należy je włączyć. Na tym koncie one są po prostu jeszcze nie włączone, ale powinny działać w sposób automatyczny. Spróbuję sobie przeładować stronę, bo rzeczywiście ja sprawdzałem i te przelewy bez problemu działały. Coś poszło nie tak z tymi przelewami. Może wejdziemy na inne produkty, ale to za chwileczkę. Wchodzimy w produkty. Jak zwykle, jak nagrywam na żywo, to wtedy się coś wysypuje. Tworzymy sobie produkt. Tutaj dajemy nazwę tego produktu. Przykładowo, co możemy sprzedawać? Samochód, opis. Bardzo szybkie auto od ręki. Tu możemy jakieś dodatkowe informacje zamieścić, nie będziemy tego teraz robić. I tutaj wybieramy cenę, czy to ma być, zostawiamy tutaj zazwyczaj standardowa cena, wpisujemy tutaj 10 tysięcy złotych. Czy to ma być płatność powtarzalna, abonamentowa, cykliczna, czy jednorazowa? Wybieramy sobie. Chcemy tutaj w tej przypadku jednorazową opcję Save Product. I w tej chwili już mamy gotowy produkt i wystarczy, że ja tutaj wpiszę App EasyCart, łamane przez checkout, łamane przez Twoje konto, które podasz podczas umawiania się demo. U mnie jest szkoła trenera. Ja tutaj wpiszę samochód i zobaczcie, że już mam opcję płacenia. Tutaj jest chwilowa, widzę, awaria z przelewami 24, ale panowie tutaj dojdą do ładu i składu, to jest jakaś wyjątkowa sytuacja. Tu powinniśmy mieć normalnie płatności przelewy24, więc nie będzie z tym żadnych kłopotów. I tam są również płatności BLIK, więc klient również ma bardzo prostą metodę płatności. Jeżeli chcemy sobie zmienić ten link, żeby on był, ten URL, czyli to, co wklejasz klientowi, był bardziej po Twojemu, to wpisujemy slug i zamiast samochód możemy tu wpisać, nie wiem, testowy samochód. Zapisujemy zmiany i teraz jak wejdziemy, odświeżymy, to mamy błąd i teraz musimy tu wpisać testowy samochód.
I włącza nam się płatność. Bardzo szybkie auto od ręki, tu może być zdjęcie tego samochodu, kwota 10 tysięcy. Mamy bardzo prostą możliwość zapłacenia. Klikamy płacę i to wszystko. Możemy ten link wysyłać znajomym. Jeżeli chcemy ten link zrobić, żeby on był przyjemniejszy, możemy go skrócić za pomocą Switchy.io. Switchy.io to jest taki skracacz linków. Ja dzięki temu będę obsługiwał klientów agencyjnych na płatności abonamentowe. Będą musieli podpisać umowę, podpiąć kartę pod system i co miesiąc będę miał terminowo wypłacane środki. Ale zobaczcie coś takiego jak Switchy.io, skracacz linków, Create new link. Tutaj nasz system pyta się, czy chcemy opikselować ten link, że ktoś tutaj kliknął. Także fajna, ciekawa gdzieś tam dla Ciebie alternatywa. Wybieram domeny. Ja tutaj sobie stworzyłem już przykładowe domeny, podpiąłem swoje, żeby ten link był przyjemniejszy. Social, szkoła trenera, albo nie wiem, kurs sztuka pieniądza łamane przez webinar, bo na webinarze będziemy coś sprzedawać. Wklejamy tutaj link. OK. Webinar gotowy. Muszę zmienić link, bo tamten już był użyty wcześniej. Lokalizacja, możemy tutaj wybrać testy AB, naprawdę możliwości mamy setki, <laughs> może nie setki, ale dziesiątki. Klikamy get, stwórz dla mnie link, kopiujemy do przeglądarki, zobacz, jaki ładny link, kurs sztuka pieniądza, webinar gotowy, enter. Mamy płatność za samochód, także wszystko nam się udało. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, koniecznie zostaw subskrypcję na tym kanale, bo mam sporą część widzów, którzy jeszcze tego kanału nie subskrybują. Zapraszam Cię do oglądania kolejnych moich odcinków. Będzie jeszcze więcej takich przydatnych, merytorycznych porad, także widzimy się już wkrótce. Pozdrawiam Cię serdecznie. Tomasz Guzik, cześć!